Od lutego system segregacji odpadów obejmie także nieruchomości niezamieszkane, czyli segregacja odpadów odbywać się będzie także tam, gdzie pracujemy i gdzie dzieci uczą się. To kolejny etap budowy systemu. Przygotowania do tego najbarwniej wyglądają w przedszkolach, w Wietrzycach szczególnie. Do tej pory w nieruchomościach niezamieszkanych, czyli szkołach, przedszkolach, zakładach pracy, urzędach, segregacja odpadów nie była obowiązkowa. Tych nieruchomości nie obejmował system. Każdy podmiot mógł podpisać umowę na odbiór odpadów z firmą przez siebie wybraną. Od lutego nieruchomości niezamieszkane, zatrudniające powyżej 20 pracowników również zostaną objęte systemem i segregacja także tu będzie obowiązkowa. Co prawda w ramach edukacji ekologicznej większość placówek oświatowych na terenie Związku Gmin Zagłębia Miedziowego została wyposażona w pojemniki na selektywnie zbierane odpady, ale segregowanie miało charakter fakultatywny. Obecnie trwa przygotowywanie do segregacji w nieruchomościach niezamieszkanych, także w przedszkolach i żłobku.
Na dzień dzisiejszy w żłobku mamy kosze do śmieci zmieszanych i mamy tylko a wyłącznie do segregacji do papieru. Po zmianach od lutego będziemy oddzielnie segregować plastik, oddzielnie szkło, oddzielnie papier, no i oczywiście będziemy mieli też kosze na zmieszane śmieci. Przygotowujemy się do tej segregacji, ponieważ chcemy już w samym żłobku, w placówce poustawiać kosze do segregacji, tak żeby pracownicy tu segregowali w grupach pobytu dzieci, żeby też uczyli dzieci małe tej segregacji. 1 grudnia będziemy mieli takie specjalne szkolenie, ponieważ pracownicy mają bardzo dużo pytań odnośnie tej segregacji. No i mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy. Generalnie wszyscy bardzo są na tak, ponieważ gospodarstwa domowe segregują śmieci, instytucje do tej pory nie segregowały. Będziemy to robić od lutego. Ludzie już są nauczeni, ponieważ w domach segregują, także myślę, że bez problemu sobie z tym tematem poradzimy.
Odpowiednie pojemniki to jedno, ale umiejętność oddzielenia frakcji i przyzwyczajenie do segregowania to drugie. Tak więc placówki edukacyjne uczą dzieci, jak to robić. Dzieci chętnie się uczą wtedy, gdy je to bawi, dlatego pomysły na zabawę mnożą się, a jednym z nich był pokaz mody w przedszkolu w Wietrzycach w gminie Pęcław. Tam rodzice z dziećmi przygotowali stroje z surowców wtórnych i chociaż nie był to pierwszy pokaz mody ekologicznej, jaki mieliśmy okazję zarejestrować, to jednak inwencja twórcza rodziców, pracochłonność strojów i uzyskany efekt przy zastosowaniu mało dekoracyjnych jednak materiałów wzbudził nasz szczery podziw. Popatrzcie Państwo sami.
Na porządki nastał czas.
Posprzątajmy świat. Niech się lasy zielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat.
Każdy strój opatrzony był stosownym opisem z wyszczególnieniem użytych materiałów. Modelowi i modelce towarzyszyła najczęściej mama, która pomagała pokonać nieśmiałość. Wszystkie stroje były piękne, ale dla nas prawdziwym majstersztykiem był strój Lorda Vadera. Tak udany, że na pierwszy rzut oka wydawał się profesjonalnym strojem wprost z Gwiezdnej Sagi, a okazał się dziełem rąk twórczego taty.
Można powiedzieć, że najprawdziwszy Lord Vader.
Tak. No udało nam się stworzyć małego lorda.
A proszę powiedzieć, z czego? Z czego ten strój?
Rolki od papieru toaletowego, plastikowe butelki, plastikowe korki, wydmuszki z jajek, co tu jeszcze, plastikowe widelce, folia aluminiowa i wszystko pokryte farbą. Ale tak, noże i widelce jeszcze są. I pokryte farbą akrylową.
To pani dzieło?
Nie, niestety męża.
Jak długo trwało przygotowanie tego stroju?
No mężowi zajęło to 2 popołudnia. Jeszcze pomagała starsza córka i starszy syn.
Zaangażowanie rodziców w przygotowanie strojów było ogromne i dało fantastyczne efekty, a ta chwila dumy w czasie parady bezcenna.
Syn przebrany za rycerza. Użyliśmy do tego worków, gazety, wytłaczanki po jajkach. Taki <laughs> troszkę było roboty, ale opłacało się, bo dzieci są najważniejsze dla nas w tym momencie, ich radość.
Proszę mi powiedzieć, to była wspólna praca?
Nie, ja sama robiłam. Sama.
Jak długo?
Oj, około 6 godzin, bo troszkę nam nie wyszło na początku, bo żeśmy kleili klejem, ale niestety klej nie chciał wyschnąć nam. Dlatego musieliśmy troszkę poprawić.
Pod wrażeniem byliśmy my, ale także jury, w pracach którego brał udział wójt Pęcławia.
Można powiedzieć nieprawdopodobne widowisko. Dla mnie wrażenia naprawdę nieprzeciętne. Jakie pan ma wrażenia po tym konkursie?
No ja też jestem pod ogromnym wrażeniem, ponieważ nie spodziewaliśmy się, że inwencja twórcza rodziców i dzieci będzie tak ogromna i będzie naprawdę trudno wybrać te najlepsze projekty, które miały dzieci okazję zaprezentować.
Ten pokaz mody to jedno z działań, które mają dzieci przygotować do segregowania odpadów, także na terenie przedszkola.
Chcemy wdrażać, bo jest i taka też myśl w Związku Gmin Zagłębia Miedziowego, który prowadzi dla nas całą tą gospodarkę odpadami. W związku z tym zaczynamy od tych najmłodszych, chcemy ich edukować. I to jest pierwszy konkurs, jeżeli chodzi o tą problematykę ekologiczną. Natomiast w ogóle przedszkole co jakiś czas organizuje różnego typu konkursy.
Do wdrożenia systemu przygotowania idą pełną parą. Dzieci uczą się, jak to właściwie robić, a wsparcie placówka otrzyma także od Związku Gmin, który nie tylko był fundatorem nagród w konkursie, ale przede wszystkim wyposaży przedszkole w odpowiednie pojemniki.
Dzieci przygotowywane są do segregacji śmieci. My o tym dużo rozmawiamy, zbieramy baterie, natomiast niebawem dzięki Przedszkole zostanie wyposażone w pojemniki zakupione przez Związek Gmin Zagłębia Miedziowego. Uważam, że to jest wspaniała inicjatywa, dlatego że pojemniki ogólnie dostępne są gabarytowo, takie niedostępne dla dzieci, tak? A te, które się pojawią, będą kolorowe. Będzie to wspaniała nauka, w sumie przez praktykę chyba lepszego sposobu nie ma, żeby dzieci w taki sposób nauczyły się, wpoiły to w siebie i na pewno do końca życia będą segregować odpady.
W pokazie mody wzięły udział prawie wszystkie przedszkolaki, ale to wymagało pomocy rodziców, a ci popisali się nie tylko pomysłowością, ale przede wszystkim zaangażowaniem.
Akurat mamy w swoim gronie takich rodziców, że współpracuje się z nimi wspaniale. Cokolwiek robimy w przedszkolu, to frekwencja jest bardzo wysoka. No, proszę sobie wyobrazić, że mamy 45 wychowanków, a udział w konkursie wzięło 35 dzieci, tak? Także uważam, że zważywszy na to, że czasami też dzieci chorują, taka frekwencja jest bardzo wysoka.
W większości szkół i przedszkoli pojemniki na odpady segregowane już są. W niektórych miejscach trzeba uzupełnić te duże na zewnątrz budynków. Do 1 lutego wszystko ma być gotowe, tak by od pierwszego system zaczął obowiązywać na terenie całego Związku Gmin Zagłębia Miedziowego.